Nie wiem, co mogę opowiedzieć o Suzume, co by nie zdziwiło fanów Makoto Shinkai. Na wstępie powiem, że możliwość obejrzenia anime w kinie to bardzo ciekawe odczucie, dodając do tego, że ostatnim razem w kinie byłem na Toy Story 3. Mega pozytywne odczucie. Co do samego seansu pojawiło się parę zgrzytów, o których pozwolę sobie zacząć, punktując takie rzeczy jak to, że wszystkie produkcje Makoto są identyczne, jeśli się im przyjrzymy. Oczywiście nie myślcie, że to krytykuję, bardzo mi się podoba, że trzyma się swojego schematu tworzenia filmów. Obejrzałem wiele jego produkcji i widzę tu głównie schematy takie jak klęski żywiołowe, utrata bliskiej osoby, poczucie prawdziwej miłości. Po tej nie do końca krytykującej krytyce powiem, że najbardziej bolało mnie to, jak wydłużony był seans. To było bardzo trudne 120 minut. W niektórych miejscach schematy były tak powtarzalne, że bardzo łatwo było można zasnąć w fotelu. Jeśli obejrzeliście zwiastun, to takiego właściwego seansu zostało wam prawdopodobnie 20-30 minut, ponieważ zwiastun zawarł bardzo dużo i bardzo dużo zdradził. Wydaje mi się, że 90 minut spokojnie by mogło ukazać cały seans. Wszystko przez te wydłużane sceny, gdzie film bardziej przypominał questa w nowych grach RPG, czyli idź w wyznaczony punkt, zrób tą jedną rzecz, którą zawsze robisz w tym punkcie, czasem wiesz, gdzie masz iść, czasem podążasz za NPC. Nic ciekawego, chyba że potraficie naprawdę wczuć się w to, co dzieje się na ekranie. Ja niestety nie dałem się ponieść przygodzie razem z bohaterami. Nie uważam, że nie warto iść na Suzume do kina, wręcz odwrotnie. To nadal jest świetny film na dużym ekranie, jeśli nadal go grają. Jeśli nie oglądaliście poprzednich produkcji Shinkai, to jest to dobry start, żeby obejrzeć wszystkie jego filmy. Mi, jako osobie już obeznaną z jego twórczością, jest łatwo założyć, że Kimi no Na wa wyszło o wiele lepiej. Weathering With You jest tak na równi, a o She and Her Cat oraz 5 cm per second, które strasznie mi się spodobały, raczej nie ma co zestawiać z pełnometrażówkami. Chociaż pewnie u mnie i tak uplasowałyby się wyżej niż Weathering With You, a jednak zdecydowanie niżej niż Suzume. Tak więc oceniłem jak na razie tylko fabułę, więc nie martwię się, że za bardzo jadę po tej serii. Ważną rzeczą u mnie przy oglądaniu filmów jest pytanie, czy do płaczu, czy do śmiechu. Tak więc ja zaśmiałem się parę razy i byłem usatysfakcjonowany poziomem humoru. Co do płaczu i smutku, zdarzyła mi się jedna sytuacja, gdzie poczułem charakterystyczną gulę na gardle, która jest wstępem do załkania, więc smutawa też gwarantowana. Kreska jest magiczna, nie mogłem oderwać wzroku w niektórych momentach. Jednak z drugiej strony CGI w pewnym momencie było bardzo nieprzyjemne dla oka. Wręcz chciałbym rzec, że sprawiło mnie pewne odruchy.
Co do muzyki, to jakoś nie zauważyłem, że w ogóle istniała. I może na tym miało to polegać, w końcu to jest background music i musi ładnie wkomponować się w film, a nie przewodniczyć w nim. Jedną piosenkę, którą zauważyłem, była ta z głównego trailera, ona najbardziej zapadła mi w pamięć. Wtedy, gdy zagrała, przyznam, że poczułem ciarki na skórze. Podsumowując, Suzume ląduje u mnie z oceną 9,1 na 10. Warte do obejrzenia, jednak dla nowych fanów anime może być trudna do zrozumienia. Mam nadzieję, że opinia, której wysłuchałeś, pomogła Ci w decyzji, czy wybrać na seans lub sprawdziła się z Twoją oceną filmu. Tak więc dzięki za obejrzenie i do następnego.